Kierowca powinien być taki, który wygasza. Kolejnym błędem jest to, i wydaje mi się, że to akurat dużo kierowców popełnia taki błąd, jest to, że kierowca nie zapobiega awanturom. Abym wręcz powiedział, że niektórzy kierowcy są zapalczywi. Już mówiłem o tym, ale są takie kanały na YouTubie, co nagrywają te nieprzyjemne sytuacje z Uberów i Boltów. Mi to się wydaje mega słabe, bo podświadomie te osoby szukają już jakiejś awantury. A kierowca powinien być taki, który wygasza, wygasza. Jest zawsze po stronie klienta, zawsze się śmieje, nie robi problemu. Więc nawet jeżeli wsiądzie osoba pijana, agresywna albo po prostu nieprzyjemna, to nie ma tej iskry od kierowcy, która by go zapaliła. Bo są kierowcy, którzy mówią: wysiadamy, wysiadamy. To jest strasznie chamskie, nigdy tak nie powiedziałem. I ja mógłbym powiedzieć: wysiadamy, wysiadamy i byłaby awantura, a ja powiedziałem po prostu: o, a co tam się stało? O, no to naprawdę, no to ma pan naprawdę ostrą sytuację, no co za chuje, co za chuje. Więc zawsze po stronie pasażera, zawsze z uśmiechem, zawsze ze śmiechem, zawsze z wyrozumiałością. Nawet jeżeli ktoś jest patusem, to też jest człowiekiem i <laughs> można stanąć po jego stronie. Obejrzyj całe wideo na YouTubie Chłop, co rozwiązał taksi, albo wejdź na stronę chłop kropka co.